Ponad sto gier, historyczne, przygodowe, strategiczne czy ekonomiczne. Tu każdy amator gier znajdzie coś dla siebie.
Chcieliśmy także w Brzegu zaszczepić takiego bakcyla planszówek.
I udało się. Bakcyla złapali nie tylko brzeżanie. Zawodnicy przyjechali z Opola, Wrocławia i Poznania. Wszyscy w jednym celu. Dobrej zabawy.
I fajny plan, zakupy.
Tu nie liczy się wiek, wystarczy chęć do gry.
Sprawia mi to przyjemność. Po prostu, no. No nie wiem, jak to wyjaśnić. Po prostu to fajna zabawa. O, tak jak mówi Kinga.
Dobra zabawa i zdrowa rywalizacja. Celem było dziś jak najszybsze dotarcie do mety, zebranie jak największej sumy pieniędzy czy jak największe wyluzowanie. To nowość, parodia życia sąsiedzkiego. Na rynek ma wejść w połowie roku. Ale już dziś można było zagrać z sąsiadem albo sąsiadowi na nerwach. A wygrana jest bezcenna, pełny luz.
Pełny luz można osiągnąć, yy, robiąc fajne czynności, czyli sen. Można kupować fajne rzeczy.
Ale przy jednym stole nie wszyscy rywalizowali. Niektórzy zwycięstwa upatrywali w łączeniu sił. Ci śmiałkowie próbowali pokonać śmiercionośny wirus. Ich przeciwnikiem była gra.
Jak my przegramy, to, to ty też przegrasz, wiesz?
Amatorzy planszówek w brzeskim ratuszu swoich sił spróbować mogą jeszcze jutro. A chyba warto, bo ponoć gra planszowa sprawdza się w jeszcze jednej sferze, bardziej intymnej.